Siemka wszystkim. 15 września 2024. My akurat na takiej wycieczce w Pyskowicach. Tam jest grupa. Wycieczkę oprowadza mój kolega Roland Skubała. A tutaj mamy, jak widzicie, mosty. Historyczne mosty. Kiedyś pokazywałem na filmie. No i jak to wszędzie w naszym kraju, z malutkiego strumyka zrobiła się rwąca rzeka. Drama. Patrzcie. To jest wszystko nic, co aktualnie dzieje się na Dolnym Śląsku. Ale byłem tutaj rok temu i przeskakiwali my przez mały strumyczek. A teraz zrobiła się rzeka z tego. No niestety, takie żywioły są straszne. Masakra z tą wodą. Pozdrawiam serdecznie wszystkich z terenów Dolnego Śląska i nie tylko tam, gdzie woda niestety wystąpiła ze swoich koryt. Pozdrawiam serdecznie i trzymajcie się.